No.
No.
Go on. Go on.
No to słucham.
Zbiórka.
No bardzo dobrze.
No.
Zróbcie, mi, zróbcie tak.
Stop, stop!
Więc Mateusz, tak się, tak się jakoś złożyło, nieszczęśliwie, że jesteś pośród nas jedyną osobą, która nie ma krzyża. A że jesteś u nas, u nas, u nas w drużynie już dosyć długo.
Rok.
Właśnie, przeszedłeś różne próby i niektóre z większym powodzeniem, niektóre z trochę mniejszym, ale pewnie się jeszcze wyrobisz.
Nawet zrobiłem kartę na krzyż.
Nawet.
Kogo nie dostałem.
Także dzisiaj dostąpisz tej uroczystego zaszczytu, że będziesz mógł złożyć w tych nadzwyczajnych okolicznościach swoje przyrzeczenia.
Aha.
I przypuszczam, że jesteś jedynym harcerzem w Polsce, który ma przyrzeczenie w R P A, a na pewno na, na tej górze. Więc będziesz mógł się tym chwalić swoim wnukom.
A przynajmniej rodzicom. Na razie.
A przynajmniej. Tylko jeszcze pamiętaj, do czego cię to przyrzeczenie zobowiązuje. Głównie do, do przestrzegania prawa harcerskiego.
Wiem. Nie piję, nie palę.
Jest posłuszny swoim przełożonym, przyszywa plakietki, jak mu każą i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Na słowach, na słowach harcerzu polega się jak na Zawiszy, jeszcze było w punkcie.
No i wiele innych rzeczy cię jeszcze będzie obowiązywało. No dobrze, to cieszę się, że się, to cieszę się, że się z tym wszystkim zgadzasz. To baczność, rozkaz wystąp.
ósmy zero ósmy dwa tysiące ósmy Z H P Hufiec Otwock, komendant obozu LEŚNYCH w R P A, rozkaz S jeden łamane na dwa tysiące osiem. Zamykam próbę har-
Spocznij.
Zamykam próbę harcerza i dopuszczam do złożenia przyrzeczenia harcerskiego druha Mateusza Cicheckiego.
Baczność,
Czuwaj, podpisał harcmistrz Mirosław Grodzki.
spocznij. Wybierz sobie, Mateusz, teraz jakąś jedną osobę z nas, którą darzysz jakimś większym e, zaufaniem. To będzie taka osoba, która będzie twoim ojcem chrzestnym, harcerskim. I taka...
Która będzie mi pomagała w razie czego, tak?
Tak, dokładnie tak.
Sorry, do you know which is the way back to the cable car? That way. Alright, sick. <laughs> I was going.
Wybierz sobie tą osobę i, i stań sobie koło niej.
Mam wybrać teraz?
Tak.
Teraz.
To stańcie obaj z tamtej strony. I jak teraz spojrzysz się na, na to koło, które jest takim, powiedzmy, tymczasowym kompasem, to na linii ty, krzyż i nasze godło jest Polska, czyli w tamtym kierunku, tam jest północ. I jak będziesz składał przyrzeczenie, to będziesz składał z dwoma palcami wyciągniętymi w kierunku orzełka i jednocześnie w kierunku Polski. A za tobą będzie, a za tobą będzie stał twój ojciec chrzestny. Będzie trzymał prawe rę-, prawą rękę na lewym ramieniu. I to będzie znaczyło, że on jest taki z tyłu stoi za tobą, jakby coś, to ci będzie tam Jakby to powiedzieć delikatnie, motyw-, motywował do twojej aktywności.
Chroni.
Czyli jak, jak będzie komentarz do przyrzeczenia, to wyciągasz dwa palce w taki sposób i będziesz powtarzał za, za mną słowa, słowa przyrzeczenia. Do przyrzeczenia. Mam szczerą wo-, mam szczerą wolę całym życiem nieść, yy,
Mam szczerą wolę. Całym życiem. Nieść.
pełnić służbę Bogu i Polsce,
Pełnić służbę Bogu i Polsce.
nieść chętną pomoc bliźnim
Nieść chętną pomoc bliźnim
i być posłusznym prawu harcerskiemu.
i być posłuszny prawu harcerskiemu.
Po przyrzeczeniu. Teraz twój oj-, ojciec chrzestny weźmie ten krzyż. Ma ktoś nóż przy sobie?
Ale to, to łatwo
Nie ma. Biorę
Tu jest dziurki są.
przebić.
już sam.
No to jak się da... Znaczy to nie...
I tak potrzeba.
No. Wagi.
No.
Przesuń się, chłopcze.
Tak, zaraz.
No.
Bartek, musisz odejść troszeczkę, przepraszam cię. Bartek.
No chyba jednak będzie potrzebny nóż.
Ma ktoś coś ostrego?
Nie, już dobra.
Chłopak jest ten, bystry sobie poradzi.
Popchnęłaś mnie.
Wyjmij ręce z kieszeni.
No Mateusz, to gratuluję. Mam nadzieję, że będziesz e, od dzisiaj jeszcze lepszym harcerzem, hmm. że niedługo zdobędziesz stopnie i że będziesz się w naszej drużynie pięknie sprawował i pięknie rozwijał i będziemy z ciebie zadowoleni tak samo jak ty z nas. Gratuluję.
No, teraz pięć minut na gratulacje. Nie?
Gratulacje zbiorowe, znaczy pojedyncze. To zaraz zaśpiewamy.
No, no to...
Ten kurwa. Popchnęłaś mnie jak Ja się na
Bartek, przestań. Nie umrzesz.
No i nie płacz więcej.
Gratuluję. Życzę tobie, żebyś tutaj się pojawiły niedługo problemy, żeby z czasem pod krzyżem pojawiły się podkładki, a żebyś się odnalazł w drużynie, żebyś um, żebyś, żebyś tak przyjmował, taki większy dystans, dystans miał do wszystkiego.
Ja mu tego nie życzę.
Żebyś nie został zawiszakiem.
No. Bardzo dobrze.
Nie tak jak moja siostra.
Gratula- Gratulacje.
Dzięki.
Drużyna albo naszej drużyny w ciągu najbliższego roku. Niektórzy z Was mogą więcej, niektórzy z Was mogą mniej. I jak już będziecie mieli pomysł, co byście chcieli zrobić, to chciałbym, żebyście sobie wzięli jeden, jeden taki kamień. Jak się spotkamy na jakimś obozie, na pewno jakimś, ale nie wiadomo dokładnie gdzie, za rok, to się to zobaczymy, ile z, nas, z naszego grona, grona się spotka osób i się wtedy tymi kamieniami jakoś tam okażemy i powiemy, czy, tam, czy nam się udało. Nie wiem. Jak ktoś ma pomysł, co chce zrobić, to bierze kamień, trzyma go i za rok będzie zbiórka, jak się da, to ósmego sierpnia, jak nie, to w jakimś innym dniu i się wymienimy tym, co nam się udało, a co nam się nie udało. Ja wiem na pewno, co chcę zrobić.
To nie bierze?
Bierze, tylko musi wymyśleć.
Okay.
Nagram to, kto bierze.
Ja wiem już na, ja wiem już, ja wiem już na pewno i biorę. A ten jest kamień dla ciebie, Mateusz, na pamiątkę.
Tak się domyślam.
Zmieści mi się w mundurze.
Zmęczyłem się.
No, przypomniało mi się moje. Jak dyniak nie niósł do drogi.
Czy...
No, miałem tylko dwie godziny, żeby wypełnić.
A ja nie pamiętam, kto mi powiedział, że...
A tak a propos, jest taki, jest taki zwyczaj, że jak ktoś składa przyrzeczenie, to, to ma w ciągu doby yy, prawo, do, prawo do jednego, jednego życzenia do, załóżmy, że swojego ojca chrzestnego.
Ale nie Tylko nie, nie materialne.
w ciągu doby, nie? Nie to, że batona, tylko że coś dla ciebie zrobi, albo coś tam takiego.
Nie, plakietkę.
Nie, a, a co z wyjmowaniem ten?
Wnieś mnie na dół.
Eee, drewna, ten, z żarzącego się kawałka ten, drewna.
Spłodziłeś zdanie? No. No nie będzie tego, gdyż nie ma warunków ku temu. Wzięliście sobie po kamieniu?
Tak, tak.
Dobra, to na zakończenie zaśpiewamy taką pieśń bardzo uroczystą, najbardziej uroczystą ze wszystkich, jakie są w ogóle w harcerstwie. Taką, którą się śpiewa tylko podczas przyrzeczeń harcerskich, której się nigdy człowiek nie uczy, tylko się naucza sam, nie?
To pewnie nie znam.
No raczej nie, więc my cię zaśpiewamy, bo my znamy.
Idziemy w jasną, z błękitu utkaną dal, drogą wśród łąk pól bezkresnych i wśród wzgórz szumiących fal. Drogą wśród łąk pól bezkresnych i wśród wzgórz szumiących fal. Cicho, szeroko, jak okiem spojrzenie śle, jakieś się snują marzenia w wieczornej spowitej mgle. Jakieś się snują marzenia w wieczornej spowitej mgle. Idziemy naprzód i ciągle pniemy się wzwyż, by zdobyć szczyt ideałów, świetlany harcerski krzyż. By zdobyć szczyt ideałów, świetlany harcerski krzyż.